Cześć, siema, witajcie bardzo serdecznie, kolejny odcinek Biurowiec StalMost, autorstwa Lakwosna 43, znanego też jako Lisowokeris, Winda 43. Gra wydana już w zeszłym roku, chyba bodajże tam jakoś przełom września, października. <laughs> W końcu się doczekała odcinka u mnie tutaj. Pojeździmy sobie dzisiaj tutaj dostępnymi windami dla wszystkich. Ale zanim do tego przejdziemy, to małe sprostowanie. Był już odcinek numer o tym samym numerze z gry Złotokłos, gdzie razem z Dragonixem pokazywaliśmy wam w zasadzie Autosana wodorowego i tego Yutonga. Na pewno pamiętacie. No i tutaj doszło do pewnego niedopatrzenia z naszej w zasadzie strony. No głównie to z mojej, no bo ja to wypuściłem, tak? No tutaj była afera taka tego rodzaju, że po prostu no modele nie były w pełni legitne, że tak powiem. Tutaj konkretnie poszło na pewno o te lusterka, które widzicie, nie wiem czy jeszcze o coś jeszcze konkretnie, no ale tak to było. No i dlatego ten odcinek po prostu został sprywatyzowany. No nie wiem co dalej. Użytkownik Pendolino Intercity tutaj tą sprawą się już zajął. Lusterka zrobił swoje własne, nowe, więc zależy teraz od was, czy chcielibyście jeszcze raz na nowo po prostu to zobaczyć i tą sprawę wyjaśnić do końca. No ja też do końca nie jestem w stanie weryfikować każdej informacji, bo po prostu dostaję pewne rzeczy i każdy może mi wszystko powiedzieć, no także wiecie jak to jest. No jest jak jest, po prostu. Jak śpiewał Paweł Kukiz <laughs> i tyle. A tymczasem przechodzimy już do pierwszej windy tutaj, Lift Service. Będzie to w ogóle słychać? Chyba będzie. 2023, nowa, dobudowana winda w zasadzie. Bardzo ładna, nie powiem, że nie.
No i mamy korytarz. Na korytarzu możemy sobie cyknąć światło. Zobaczycie zaraz, jak świetlówki. W ogóle ten dźwięk jest chyba ten. <laughs> Znaczy, on mi się strasznie z Minecraftem coś kojarzy. Świetlóweczki tutaj elegancko się nam zapalają tak stopniowo. No i mamy 6 dźwigów. 4 z nich obsługują piętra do 20. Zaraz sobie zobaczę którego, bo mam tutaj ściągę. Do 20, po prostu do 20, a dwie do 43. Dwa Schindlery, dwa zasuwańce. Jakby to teraz zrobić? Jakby to zrobić, żeby się nie narobić, a żeby zarobić? A Schindlera nie wiem, czy tu przywołamy. No nic, to poczekamy sobie w takim razie po prostu na zasuwanego. I najwyższe możliwe piętro tutaj dostępne 19. Rok produkcji 1978, jeśli dobrze, tak, 1978, rok modernizacji 22. Skundlony, znaczy zmodernizowany przez Piądźwig. Aha, no tak, bo tutaj w ogóle te piętra troszkę są nie teges. 19 mamy 20, no dobra. Dobrze, panie Bobrze, okej. Spróbujemy teraz drugiego wziąć. O! No i to rozumiem. A i ta wykładzina.
No to od razu zrobimy sobie przesiadkę na Schindlera, żeby to sprawnie poszło. No i to jest nówka, 23. I spróbujemy tak samo przejechać się też drugim, żeby zaliczyć po prostu każdą windę. Aha, <laughs> okej. Okej, mamy drugiego, w końcu zjechaliśmy sobie, zjechałem po prostu niżej. Misklik. 25 stopni Celsjusza niby tutaj jest, no dosyć nawet całkiem, całkiem ciepło. Szkoda, że za oknem tyle nie jest jeszcze. O ja pierdzielę, już by się przydała wiosna. No i pora na direct drive. No obydwa stoją na parterze, więc chwilkę sobie zaczekamy, ale nie taką znowuż długą chwilkę, bo one są szybkie.
No okej, w międzyczasie sobie tutaj jeszcze zerkniemy z góry. No jakiś tam super widoczków to nie ma, ale tak się to piętro nam prezentuje. Nie wiem, czy tutaj mam dostęp, czy nie, chyba nie. Musiałby być Lakfos na grze. Bardzo ładne obrazki się tutaj wyświetlają. Okej, no i idziemy do kolejnej dźwigniczki. Szanowni Państwo, kochani moi, Schindler, Eurolift. No i taką jeszcze mam rozkminę, dla Was taką propozycję. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Co gdyby zrobić osobną serię z windami? W sensie na przykład co 2 tygodnie byłby odcinek typowo, po prostu gry z windami w Robloxie i no, jakieś tam projekty, czy to polskie, czy jakieś tam zagraniczne, takie randomowe gry, tak jak kiedyś szukałem po prostu przeróżnych gierek. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Czy warto by było po prostu wydzielić windy jako odrębną serię? Wtedy tych odcinków by było więcej. No to jest przyjemny dosyć dźwig. Trochę ciekawe jest to podpisanie tutaj tych pięter. Tutaj jest od P1 do P4, a później jest już normalnie. No ale okej, tutaj też możemy sobie cyknąć świateło.
Tu będą jeszcze dwa dźwigi. Do 16. Tutaj już taki dywanik, to już tak fajnie, tak kameralnie. No, kameralnie może złe określenie, ale mniejsza. Tak, świetlóweczki oddają klimacik. Też 78 rocznik. Po modernizacji w 2003 akurat tutaj. Fajnie, że te modernizacje wszystkie się od siebie różnią. Czymś. Nie są jednakowe te windy, tylko każda ma coś... O kurczę, coś innego. Jeszcze posłuchajcie tych drzwi. Coś fajnego. No tutaj już tego Schindlera nie mamy, bo on dojeżdżał tam do 9 piętra. No i drugi oryginał.
Wow! Widzieliście to? Drzwi się zbagowały. Tak, chciałem po prostu ten dzwonek jeszcze nagrać. W pełnej okazałości. No i to by było na tyle z publicznie dostępnych wind na tej grze, jaką jest biurowiec Stalmostu. Oczywiście będziemy sobie testować też w niedługim czasie pozostałe gry zaległe. Tutaj w ogóle ta kaseta jest albo, nie wiem, czy to tak specjalnie jest zrobione, ale ona wygląda, jakby była tak zarysana. Chyba że to miał być taki, chyba że po prostu to jest taka teksturka. No i tak. No oczywiście przystanki wzorowane na łódzkich muszą być. Nie mogłoby być inaczej. No i tyle. Tak się jeszcze ten biurowiec tutaj prezentuje. No naprawdę jest taki dosyć konkretny.
Tak, no i to tyle z mojej strony. Zostawcie jakiś komentarz, dawajcie propozycje śmiało. Też co do tych kwestii, co mówiłem wcześniej. No i tyle. Trzymajcie się, do następnego. Siema. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Nie, dobrze. Kiedyś była taka wstawka. Ciekawe, ile osób to obejrzy.